To jest coś, co się po prostu nawarstwia i warto sobie uświadomić, że tak jak mamy właśnie konferencje, wyjazdy, eventy, szkolenia, pracę, zadania, taski, rodzinę i tak dalej, zobaczcie, już tego wszystkiego tutaj można powymieniać tyle, że paluchów nie starczy. To jest taki młynek i kołowrotek, w którym normalnie funkcjonujemy i super, bo z jednej strony lepiej, kiedy dzieje się dużo, niż nie dzieje się nic, bo wtedy będziemy przymulać, zamulać i będziemy się zastanawiać, co mamy ze sobą zrobić. Kiedy już nie wiemy, jak w, i w co ręce włożyć, no to wtedy musimy zacząć szukać rzeczy i sposobów na to, w jaki sposób siebie zoptymalizować i w jaki sposób się nie wypalić i nie przegrzać.
W tym rzecz, że takie zapierdzielanie i dużo różnych rzeczy na głowie naraz to nie jest coś, z czego warto być dumnym, czy się chwalić, czy dążyć do tego, wprost przeciwnie. Raczej trzeba sobie to życie układać lepiej, czy organizować.